No ale jakbyś teraz miała mieć pracownię w Nowym Jorku, na Soho, to wybrałabyś ją versus pracownia z mną na wsi?
Te dziewczyny tam obok ciebie widziały te red flagi, których ja nie widziałam.
Tak, bo one mnie widziały częściej. Mówią, nie, nie, nie.
<laughs> Musiał znaleźć kogoś spoza.
Z nim jest coś nie tak. I faktycznie na wsi, jak ludzie plotkują między sobą i więcej osób powie, że coś jest z tobą nie tak, to jest kłopot. I tam jest piękny domek, który jest tak zrobiony, żeby nie było widać, jakim milionerem jesteś. On tak jest zrobiony, żeby nam nie zazdrościć, bo po co zazdrość tu? Thank you for being.
Ja muszę być skupiona, wiesz, bo inaczej nie mówiłabym z sensem.
Ja nigdy nie mówię z sensem i jakoś się to ogląda. Może to jest ten trop.
Ale ja tu po coś jestem też.
To prawda, ty wypełniasz tę chaotyczną przestrzeń pochodzącą z te luki.
Te luki.
Dzień dobry. Dziś chcieliśmy powiedzieć, bo zobaczcie, ile ja dałam komentarzy pod filmem. Widziałaś? Pod filmami.
Tak.
A widziałaś, jakich ja mam fanów i fanki? To jest wspaniale, drukuję każdy ten komentarz, jak panie mówią, ja do Michała pierwsza w kolejce. No i teraz rozmawiamy. Dziś w odpowiedzi na te komentarze, ponieważ nagrywaliśmy o Wrocławiu, ale to zawsze jest tego typu, pojawia się kilka komentarzy. Jakie było oburzenie, że ja powiedziałem, że to jest małe miasto. Tyle było, ale to nie mi.
To był niezrozumiały żart prowadzącego.
Bo ja to
<laughs>
ja się bawiłem dobrze na tym żarcie i się śmiałem sam z niego. Jestem perpetuum mobile, jeśli chodzi o żarty. Faktycznie, że panie i panowie pisali, Michale, to jest 900 tysięcy ludzi, czy tam 600. To nie jest małe miasto, to jest duża metropolia.
My wiemy, że Wrocław to jest duże miasto, tak?
Przepraszam. Wiem, że to jest duże miasto.
Ale mnie tak jakoś poruszyło to, że ktoś napisał, że my się snobujemy na to, że jesteśmy w Krakowie, a że jesteśmy z Krakowa, tak naprawdę jesteśmy z prowincji.
Ze wsi prawie. Znaczy, ty z małego miasteczka.
To jest w ogóle dobry temat na odcinek, żeby się odnieść do tego komentarza, bo ja sobie zawsze zaczynam zadawać pytania, nie? Czy bycie z prowincji to jest coś wstydliwego? Albo czy bycie z miasta to jest coś wstydliwego? I jak to wszystko się gdzieś tam splata?
Tego nigdy nie rozumiem.
To ma bardzo dużo różnych odcieni, nie? No bo my tak naprawdę dzielimy swoje życie, to po pierwsze. Jesteśmy nie tylko z Krakowa.
Powiem więcej. Nic nie wygenerowało w naszym życiu krótkim, ale pięknym, jesteśmy młodzi, tak wiele kłótni jak to, czy mamy być na wsi, czy w mieście.
Tak, i ogólnie jakieś takie, wiecie, po prostu no, docenienie i jednych, i drugich, nie? No bo to no, nie ma jakby jednego rozwiązania, skąd się jest. Ale pierwsze pytanie, które ja mam do Ciebie i do Państwa.
O Jezus, no.
Czy jeśli spędzasz pierwsze swoje 19 lat na prowincji, a później przeprowadzasz się do miasta, to czy jesteś z prowincji, czy z miasta?
Ze wsi mówisz, to jest to słowo mądre, którego używasz, że ze wsi.
Skąd jesteś? Nie, no pani napisała z prowincji, dlatego ja jakby, wiesz, trzymam się tego, że z prowincji.
Nie, co znaczy? Jak już przeniosłem się do Krakowa, to jak mnie ktoś pyta w warsztacie samochodowym, to ja mówię, Ja z Krakowa, oczywiście. A ma pan napisane tam jakaś wieś? Nie pamiętam. To zabrzmi jakoś tak patetycznie. Sam nie wiem, co uważam. Widzisz, ja nie zadaję sobie takich mądrych pytań jak ty.
Co uważam?
Ja sobie tylko zadaję pytanie, Michał, jak wyglądasz w kamerze? To jest całe pytanie, jakie ja sobie <laughs> zadaję.
Mi pani napisała, że ja jestem narcyzem. <laughs> Mamy dużo różnych zaburzeń.
Pani Magdo, to jest nic. Ja jestem narcyzem.
Jak ja wyglądam w kamerze?
Dokładnie. Ja na siebie poproszę.
Ja na siebie.
Ja kocham to, że jestem ze wsi. To mi dało tak dużo w moim... I kocham moją wieś, uwielbiam tam być, dlatego Monika, która zawsze lubiłaś miasta, byłaś z małego miasteczka, które dla mnie wtedy, jak ja jechałem z mojej wsi do Pszczyny, to mi się wydawało, Jezus, 5 kilometrów to jest jak Nowy Jork. Jaki tam jest hałas, co tam się dzieje, ile ludzi, nie ma gdzie zaparkować. Dla mnie Pszczyna była pierwszym Nowym Jorkiem. Niesamowite. I jak ja się dowiedziałem, że ty jesteś stamtąd, skąd jesteś, z małego miasteczka podobnego do Pszczyny, tylko Pszczyna jest ładniejsza. Dla mnie to...
Naprawdę. I wszyscy z Praszki teraz piszą komentarze. Ty, jak mogłeś?
Gdzie on jest? Ty jesteś wychowana w mieście i zawsze kochałaś miasto i cała twoja idea...
Ja nie jestem wychowana w mieście.
Źle.
To nie jest prawda.
Zawsze chciałaś być w mieście. A ja nigdy nie chciałem być w mieście.
I uważam, też to lubię i uważam, że to mi też dało bardzo dużo, ale na przykład widzę te różnice, gdybym była w liceum w Krakowie, to by było mi dużo łatwiej dostać się na studia.
Fajnie by było, nie?
Te dzieciaki mają po prostu
Słuchajcie, teraz łatwiej.
większe możliwości niż mają łatwiej. No.
Dam wam przykład. Jej kolega idzie teraz na studia i ja zawsze dla nas, ludzi na wsi i małych miasteczkach, jak się szło na studia, to się wydawało, jak w Tybecie ludzie dostawali te plecaki i ludzie machali, że ty idziesz na koniec świata teraz na te studia i że trzeba dojeżdżać raz na 2 tygodnie max. Dla mnie to było jakieś takie w ogóle pożegnanie z wszystkim. Jakbym Amerykę odkrywał. I do mnie dotarło, jak teraz mieszkamy w Krakowie, że jej kolega idzie na studia, ale on mieszka od tych studiów 500 metrów. I dla mnie to jest jakieś zaburzenie percepcji, że on nie musi nigdzie wyjeżdżać.
To jest zupełnie inny, wiecie, no to jest zupełnie, zupełnie inny mindset. Miasto ma też swoje wady, wiecie, pod jednymi względami jest łatwiejsze, pod innymi jest trudniejsze i ja uważam, że to chciałabym, żeby wybrzmiało w tym odcinku, że to nie ma aż takiego znaczenia, że ta z komentarza prowincja może być zasobem i miasto może być zasobem i tak samo prowincja może być obciążeniem i miasto może być w jakimś tam stopniu obciążeniem.
To dotarło to. A to jest takie pejoratywne.
Nie ma jakby jednej odpowiedzi, być skąd jest lepiej. Każdy z nas też wybiera, gdzie chce być. Jak się przeprowadziłam tu na studia, byłam zafascynowana Krakowem, chociaż byłam ciągle zmęczona. Dla mnie to było za dużo, nie? Jak się przeprowadzasz do mniejszego miasta, no to przez pierwszy rok się musiałam w ogóle dopasować do tego rytmu Do autobusów, do dojeżdżania, do samodzielnego życia, wiadomo, więc jakby to jest jedna rzecz. A druga, ja byłam zafascynowana i dalej jestem zafascynowana tym, że mogłam poznać tyle ludzi, że w ciągu moich studiów poznałam ludzi, którzy teraz są wybitnymi pisarzami, artystami,
Czekam, aż wymienisz jakiś zawód, który się łączy z pieniędzmi, no.
biznesmenami, nie wiem w sumie, ale z tym środowiskiem się piło wiśniówkę w krakowskich barach.
Dlatego mnie niepokoi twój network. Oni nadal tam zostali, żeby było wątpliwości.
Ale w pewnym momencie też się zderzyłam z tym, że mój zawód już nie był taki do końca artystyczny i tak dalej, więc różne środowiska się pozmieniały, ale to było fascynujące i ja nadal kocham sztukę i ja potrzebuję i w każdym mieście, w którym jesteśmy, potrzebuję iść do Muzeum Sztuki Współczesnej, nie? Nie, Michał tego nie znosi.
Kocham sztukę, ale jak wisi u mnie w domu.
Michał w ogóle uważa, że jak jedziemy do miasta, to tam powinno być cicho i spokojnie jak na wsi, bo wtedy by się dobrze czuł. Dlatego tak na Londyn narzekał.
Tak, nie rozumiem w ogóle tej sytuacji.
I Michał mieszkał na wsi, jak się poznaliśmy. A ja mieszkałam pomiędzy Krakowem a Warszawą i na początku to było dla mnie takie trudne, że on musi na tej wsi być, nie?
Ale powoli odkrywałem sklepy i różne rzeczy. To było dla mnie nowe, ale się starałem.
Ja na przykład bardzo lubię teraz jeździć do Michała na wieś, do domu i mam tam swoją pracownię malarską i czytam tam sobie książki. Wymyślam bardzo dużo nowych kursów tam, bo moja głowa odpoczywa
Masz fartuszek malarski, co więcej.
i bardzo to sobie cenię, że mamy taką odskocznię, że jak potrzebujemy tego pędu miasta i tego, co się tutaj dzieje, to jesteśmy tu. Nie każdy ma taką możliwość. No my dzięki Michałowi mamy taką możliwość, że możemy być też na wsi i to daje balans. I każde z tych miejsc daje nam coś innego i żadne nie jest gorsze od drugiego.
Oprócz miast. A dokąd zmierzam, to jak ty mi kiedyś jak się
Co mnie tak popychasz tu z tyłu?
obmacuję. Ale nie z każdym tak jest.
Cały czas mnie tak popycha.
Piękna jesteś, super. Jak ja byłem w moim pięknym miasteczku, który jak każdy, kto mieszka w miasteczku na wsi, najładniejsze w Polsce prawie. Jak ty mi powiedziałeś, że jesteś zafascynowana Krakowem, ja myślałem, że ty żartujesz, że to oksymoron jakiś nowy, którego nie znam.
Krakowem, Warszawą, ja w ogóle lubię miasta.
Ja się zastanawiałem, o co chodzi. Czy to jest jakiś związek frazeologiczny, który coś określa? Może ja nie znam tego. Dla mnie to było nie do pojęcia, ponieważ jestem znanym introwertykiem. Dla mnie miasta są okropnie trudne, bo jest bardzo duży hałas, dużo ludzi. Po chwili mnie tak boli głowa, ale to, co jest najważniejsze w miastach i jedyny sens istnienia, egzystowania miast, jak uważam, to są śniadania. Teraz na przykład kocham Kraków, kocham każde miasto, dlatego pokochałem też Londyn w pewnym aspekcie. Tam, gdzie są dobre śniadanka, ja tam mogę mieszkać. Genialne. Idziesz na śniadanie i patrzysz sobie na ludzi. To jest moja ulubiona aktywność, tak będę spędzał moją emeryturę za 5 lat.
No tak, ale my mamy taką możliwość, bo my pracujemy później, do późna, do nocy.
Genialne. Do drugiej ja.
Raczej nie chodzimy na kolację, Jezu, na kolacji romantycznej to nie wiem.
Pizzę ci wczoraj kupiłem, kurde, Naprawdę? To już od tego Krakowa, od tej metropolii ci całkowicie odbiło.
Na obiad. Na obiad mi kupił pizzę wczoraj. Mamy taką pracę, że możemy zacząć później. Jak masz normalną pracę, jak normalny człowiek.
Dokąd dotąd zmierzam? Bo powiedziałaś, że ktoś może być tu i tu. Niestety sporo ludzi nie ma, bo znowu zacząłem się drzeć do kamery, zauważyłem, dlatego przyciszę głos jak Ross.
Dziękuję.
Sorry. Sporo ludzi nie ma w ogóle takiego komfortu. I ja jak uczyłem w szkole, a później na studiach i poznaję sporo ludzi, którzy mówią do mnie: Michał, ale ja ze wsi, my tam prawie prądu nie mamy, nie mam internetu, ja musiałem się tu przeprowadzić, bo jedyne co bym mógł robić, to doić krowę. I to też są realia, jak to sobie siedzimy, to się to wydaje wśród tych korp Krakowa, Warszawy i tak dalej, jakieś abstrakcyjne, ale to naprawdę są duże problemy. I ja na przykład moją misją było to, i super, bo niektórzy z tych ludzi pracują teraz z nami, bo ich wyciągnąłem z tych ośrodków akademickich pięknych, beznadziejnych. To naprawdę jest duży przywilej, że w ogóle można sobie wybrać, że faktycznie jesteśmy raz tu, raz tu, że jest ten balans i w ogóle...
No my w ogóle, czy wiecie, my sobie w ogóle zdajemy sprawę z tego, że my jesteśmy totalnie uprzywilejowani.
I zdaję sobie sprawę, no ale ty też po to pojechałaś do miasta, żeby mieć większe możliwości. No UJ-u nie ma na razie w Praszce. Budują, ale powoli.
Ja pojechałam do miasta, bo mnie ciągnęło do miasta po prostu i jakby czułam, że będę tam pasować. Dzięki temu, że wylądowałam w mieście i miałam takich kreatywnych znajomych, otwartych, podróżujących po świecie. Zostałam osą, bo to ktoś mi opowiedział, że w Londynie jest personal shopper.
No tak, to fakt. To jest kłopot. Na wsi mógłby ci tego nikt nie zaproponować.
To mi otworzyło głowę. Wiadomo, że polska wieś i małe miasteczka też się zmieniają, nie?
Teraz to jest, ale umówmy się, teraz to już jest wieś teraz, a wieś 20-30 lat temu to jest zupełnie inna wieś.
No ale to było
Chyba że mówimy o Podlasiu i tak dalej, na który czasem jeździmy, jest piękny, ale naprawdę tam się ten czas trochę zatrzymał bardziej. Te śląskie wsie, które tam są, umówmy się, tam jest miasto obok miasta, to zupełnie jest inna wieś. Tym bardziej, że teraz ludzie uciekają z miast na wsi, na wieś. Ile tam się osób buduje koło nas?
no mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo.
Już tam całe osiedle powstało ostatnio.
Mamy nowe osiedle u nas, u Michała na wsi jest nowe osiedle.
Więc to zupełnie jest już coś innego, a nie wieś. Ale masz rację, nie podpowiedziałby ci nikt na wsi, że masz zostać osobistą stylistką, bo skąd on by to miał wiedzieć?
Znaczy to w Krakowie była nowość. To w Krakowie było coś takiego, w Polsce to była nowość.
W Polsce to była nowość, w Nowym Jorku byłaś, tak? I w Nowym Jorku ci powiedzieli, ty musisz robić to i to. Tak samo pamiętam wywiad pana, jak się nazywa od metra? Józefowicz. Też mu pan powiedział, inwestor pierwszy w metro, chłopie, jak ty chcesz zacząć i mieć musical najlepszy w Polsce, to ty musisz jechać do Nowego Jorku zobaczyć, jak to się robi, bo kto ci to tu powie? Jak tu takiego czegoś jeszcze nigdy nie było. To faktycznie jest ogromna przewaga miast, że jest więcej ludzi, więcej pomysłów, więcej energii. Ludzie podróżują, bo muszą, bo mają możliwości. I ja wyjechałem do miasta za moją żoną. To jest 100% prawda. Ale powiem wam więcej. Jak byłem w liceum, nie ruszyłem się w życiu, ale jest taka piękna, musiałem.
On by się w życiu nie ruszył stamtąd.
Jak byłem w liceum, I chciałem mieć dziewczynę, to pierwsze, o czym myślałem, to mówię, kurde, ale ona jest z Pszczyny. 5 kilometrów stąd? Jak to jest daleko? Przecież ja bym musiał codziennie do niej jeździć. Co drugi dzień. Jaka to jest masakra. Więc próbowałem znaleźć na wsi dziewczynę, ale się to nie udało.
Po prostu te dziewczyny tam obok ciebie widziały te red flagi, których ja nie widziałam.
Tak, bo one mnie widziały częściej. Mówią, nie, nie, nie.
<laughs> Musiał znaleźć kogoś spoza.
Z nim jest coś nie tak. I faktycznie na wsi, jak ludzie plotkują między sobą i więcej osób powie, że coś jest z tobą nie tak, to jest kłopot. Więc musiałem wyjść, przeszerzyć swoje horyzonty do Pszczyny, 5 kilometrów. Tam już mnie nikt nie znał. Faktycznie te red flagi zniknęły i mówią, co za sympatyczny młody mężczyzna. Z nim na pewno nic nie jest nie tak. Co więcej, jak cię spotkałem pierwszy raz, też tego nie zauważyłaś. Super. Fajnie wygląda. Dopiero po roku, jak powiedziałaś, nie, później, jak powiedziałaś, tak, chcę z tobą chodzić, wtedy się zaczęły problemy. To już było za późno, sorry. Bo ci robiłem zdjęcia.
Będę miała taki postulat, żeby Michał pod różnymi naszymi wypowiedziami pisał, że to jest żart, bo jak ktoś nie wie, że to jest żart,
Ale to nie, właśnie najśmieszniejsze w moim kanale i mnie, to wcale nie jest żart. Jak miałem się wybrać do Krakowa pierwszy raz, to byłem przerażony. Byłem 2 razy w Krakowie. Na wycieczce szkolnej było okropnie. Fatalnie. Nie mogłem znaleźć miejsca, żeby zrobić siku. Fatalna sprawa na wycieczce szkolnej. W każdym razie, ale taki podekscytowany jednocześnie, bo ty już czekałaś jako znana stylistka i w ogóle miałeś stronę internetową swoją. Ja byłem zafascynowany tą absolutnie. Więc jechałem i przyjechałem na miejsce, jak się okazuje, w którym nie wolno podróżować samochodem, na Plac Dominikański, bo myślałem, że to taką ulicę mi podałaś i się zdziwiłem, bo to był jedyny samochód tam i ludzie na mnie dziwnie patrzyli, <laughs> ale sobie pomyślałem, oni widzą, że jestem ze wsi. I to jest moja przewaga nad nimi. Jak się jest poza miasta i nagle przyjeżdżasz do miasta, to ta bariera czasem jest ogromna. Ludzie w Nowym Jorku o tym często mówią, że miasto ci da tak popalić, jak jeszcze nikt ci nie dał tak popalić. Na przykład Londyn, Nowy Jork. Przyjeżdżasz tam, jest dużo drożej na starcie, jest dużo trudniej, bo jest większa konkurencja, bo na tą samą robotę jest 20 innych chętnych. Jest ogólnie trudno, to miasto cię ciśnie i trochę sprawdza, czy ty dasz radę tam zostać. Jak zostaniesz, i ja, to jest moje doświadczenie, było mi super trudno przez 2 pierwsze lata, strasznie trudno tu, bardzo nie lubiłem tego miejsca. Oswoiłem i się przeprowadziliśmy, przyzwyczaiłem się do korków i do w ogóle tego hałasu cały czas. Udało mi się jakoś okiełznać.
wcale nie narzeka.
W ogóle. Może część z was ma tak jak ja, dajcie mi znać. Bo ja mam nie dość, że introwertyzm, to jeszcze mam to high sensitivity, więc jestem bardzo wrażliwy na dźwięki, to mnie wykańcza. Przeprowadziliśmy się, oswoiłem się, udało mi się też więcej zarabiać, to jest niebagatelna, ważna sprawa w mieście. I wtedy się uspokoiłem i wtedy mogłem dopiero doceniać swoje śniadanka.
Ale to jest zrozumiałe, bo ja miałam dokładnie tak samo, no tylko po prostu ty dołączyłeś później. Ale mi się wydaje, że każde nowe miejsce wymaga oswojenia, czyli znajdujesz takie swoje punkty zaczepienia, czyli miejsce, nie wiem, do którego czasem chodzisz na kawę, swój warzywniak, No nie wiem, jakieś miejsca, które są związane z swoim trybem życia, na przykład swoją siłkę, tam poznajesz ludzi. Tak samo ty szukałeś swoich znajomych do grania w siatkówkę. To też długo trwało.
Poziom odrzucenia, jakiego doznałem w sporcie w tym mieście, jest absurdalny, bo to są takie zamknięte enklawy. Pewnie to też macie, jak gdzieś przyjeżdżacie do dużego miasta i przychodziłem na trening, na boisko plażowe i widzę tam chłopców, to jest ośrodek znany, są Mistrzostwa Polski w siatkówce plażowej. Przychodzę i widzę tam chłopaków, widzę ich z trzech, trzeba czterech do siatkówki plażowej i mówię im, cześć, ja tu trenuję od dawna w drugiej lidze, może mogę sobie z wami zagrać. My czekamy na kogoś i sprawdzam, widzę, że pół godziny tam siedzą i ten ktoś nie przyjdzie, już się prawie zbierają. Mówię, a to może jednak zagram z wami. A mówię, nie, my się już zbieramy do domu. Także ogromny był poziom odrzucenia. 2 lata mi zajęło, zanim ktoś mnie zaprosił, poznał z kimś i dopiero stworzyliśmy społeczność. I tak samo teraz widzę, jak ktoś znowu do nas próbuje przyjść, to moi chłopcy, koledzy mówią, a, on to słabo gra, albo za dobrze gra, nie pasuje do nas. Nie pasuje do nas.
Z odcinka, który miał być o tym, czy wstydzimy się, że jesteśmy,
Straszne. Wszystkie moje traumy.
Tak, z odcinka, który miał być o prowincji, znowu nam wyszedł odcinek o traumach Michała.
Bo to się tak nazywa ten kanał.
Traumy Michała.
Później jak to odwrócę i napiszę książkę, jak walczyć z traumami, to się wszystko ułoży w idealną całość. Bo jak wiecie, kocham czata GPT i uważam, że ludzie nie doceniają, jak to dużo wnosi do wszystkiego w naszym, jak to ułatwia sprawę. Zapytałem go tak, czy lepiej jest mieszkać w mieście czy na wsi i jak to się ma do naszego wieku? I on mi zrobił całą analizę. 20-35 lat, miasto, zalety, networking, praca, szybki rozwój kariery, dostęp do wydarzeń, kultury, transport, rozrywka, wieś, zalety, spokój, taniej, taniej to jest niebagatelna różnica, więcej przestrzeni na start, zdalnej pracy sprzyja skupieniu twórczości, slow life, podsumowanie. Miasto równa się rozwój okazji, wieś, kreatywność, niższy koszt życia. Dojrzałość.
Ale samotność może być wyzwaniem, napisał też.
Samotność może być wyzwaniem i jest to prawda, ale w mieście też jest samotność, tylko nie widzimy tego. Ja jak sobie chodzę po Krakowie czasem, to zerkam na starszych państwa i widzę, że oni są czasem już osamotnieni w swoim związku, no bo ktoś odszedł. Taka pani tu niedaleko, która sama sobie wychodzi, widzę, że sama wychodzi, ma gdzie iść i co więcej,
Ale ona ma gdzie iść. W wielu siłowniach czy w jakichś takich fitnessach są zajęcia dla emerytów, są zajęcia z malowania dla emerytów.
w fitnessach super są. To prawda.
Jest dużo takich miejsc, gdzie można wyjść w Krakowie.
Ale też to, co mnie zawsze buduje, to naprawdę młodzi ludzie są jacy są, ale zawsze jej państwo pomagają młodzi. Otwierają jej drzwi, wnoszą jej zakupy. Co więcej, jest tu taki pan, który przychodzi do Żabki, mojego ulubionego miejsca, niewidomy.
I wtedy, jak on idzie, to nabieram wiary w ludzi absolutnie od razu, bo panie w Żabce, one takie są zawsze, to są studentki, idzie, nie ma mnie, w ogóle coś tam. Jak ten pan przychodzi, drzwi otwarte, panie Januszu, tu wszystko jest przygotowane, pana zakupy już stoją, my się tu wszystkim zajmiemy, pan chce znowu to, co zawsze? Okej, dobra, do widzenia, to ja otwieram. Jest jak obsługa VIP. To jest takie fajne i faktycznie tak jest, że jednak ludzie są dobrzy, jak potrzeba i pomagają im. To, co z kolei na wsi mi się podoba, to to, że teraz jak ktoś mieszka pod lasem tam daleko, bo ja mam taką rodzinę też bardzo daleką, że pani jest sama, no to też dzięki telefonom mogą sobie wysłać na WhatsAppa i dzieci mają z nią kontakt i w ogóle też to nie jest takie aż jak było kiedyś samotne, no ale bardziej niż w mieście.
No tak.
To jest super ciekawe, ale fajną analizę zrobił, nie? Że...
Znudziła mnie. Ja myślę, że po pierwsze jednak, na szczęście, te różnice już prawie nie istnieją. Jest internet, jest lepsza komunikacja, świat się zmniejszył, jest łatwiej dojechać do miasta, świat się zmienił po prostu.
Bardzo.
To nie ma aż takiego znaczenia. I na prowincji, i w miastach znajdziemy ludzi swoich i nie swoich, i na prowincji, i w mieście znajdziemy przyjaciół i nieprzyjaciół, inspirację i nudę. Wszystko zależy od nas. Ja na przykład wolę malować na wsi, bo jest spokojniej, bo mogę siebie usłyszeć, mogę wiedzieć, jakby słyszę, co chcę namalować, czuję, co chcę namalować. Tu w mieście to nie byłoby możliwe. Plusy i minusy, ale żadne z tych miejsc nie jest gorsze w żaden sposób. Po prostu.
Ja nie myślałem, że to pod takim kątem. Dla mnie to jest tak oczywiste, że żadne nie jest lepsze, że to jest w ogóle tylko kwestia tego, że okej, tam jest więcej drzew, tu jest mniej drzew.
Znaczy wiesz, dla mnie to było tak, że ja po prostu w tym komentarzu, że oni oboje są z prowincji, a tak się snobują na Kraków, było trochę takiej pogardy, wiesz.
To jest wszystko dla mnie. A ty to tak zrozumiałaś? Naprawdę? Co to za napisał w takim razie? Ja to odnajdę. Że nas obraził.
No dlatego stąd ten odcinek, nie?
O matko boska. Okej, teraz to już rozumiem.
A ty nic. Dajcie nam znać, skąd jesteście, czy z miasta?
Wieś za mną, miasto za nią.
Albo miasteczko. A ja mam dwa, bo ja mam i miasteczko, i miasto.
Głosujcie w komentarzach. No ale jakbyś teraz miała mieć pracownię w Nowym Jorku, na Soho, to wybrałabyś ją versus pracownia z mną na wsi? Dajmy temu wsiąknąć?
Nie, to jest niesprawiedliwe pytanie. Albo to jest wybór Nowy Jork, wieś i ty jesteś w Nowym Jorku i jesteś na wsi, albo to jest wybór pomiędzy tobą a nie tobą. To są dwa różne wybory.
Ja pytam ciebie, co byś wolała, a nie jakieś skomplikowane tu.
Widzicie, już postawił warunek. On jest na wsi, a w Nowym Jorku jestem sama, tak?
Jestem facetem, czego ty tu oczekujesz ode mnie? Mam proste bardzo połączenia w mózgu.
Ale nie chcesz być w Nowym Jorku?
Tę stronę zmierzam. Ja to sobie zaplanowałem w ten sposób. Sprawdzam na Google Maps, to jest taka aplikacja. Obserwuję, mam takie kanały, wiecie co robię głównie na YouTubie, jak nie gadam do was? Oprócz pracy oczywiście, która przynosi nam rachunki, to oglądam sobie nieruchomości w Hamptons i w Nowym Jorku. I na podstawie tego researchu sprawdziłem, że tak, ja wiem, Będziemy mieć piękny loft, który jest na Soho, bo on mi się bardzo podoba, ma fajne biurko, żebym ja sobie na kompie edytował twoje materiały i moje i żebyśmy dyskutowali, też miejsce na kawiarkę jest. Loft genialny, to jest właśnie ten. I przecież wiadomo, że w weekend jest tam ciasno, przyjeżdżają turyści, nie chcemy turystów, więc wyjeżdżamy wtedy do Hamptons. I w Hamptons, ale nie nad morzem, bo wiadomo, że tam wieje i z oceanu.
A, bo jak wieje, to też nie jest dobrze.
Ja nie lubię jak wieje, więc nie może za bardzo wiać, ale lubię wodę, to jest ten parad. Życie ze mną to jest nieustanna sielanka, jak słyszycie. Więc znalazłem takie piękne miejsce. To się nazywa Peacock Bay w Hamptons, czyli taka zatoczka jest, tam nie wieje. Sprawdziłem specjalnie. I tam jest piękny domek, który jest tak zrobiony, żeby nie było widać, jakim milionerem jesteś. On tak jest zrobiony, żeby nam nie zazdrościć, bo po co zazdrość tu? Więc będziemy tam na weekend, a w Soho raczej ty będziesz malować. Nie, tam będziesz malować na weekend, a w Soho będziemy sobie pracować w Nowym Jorku. Czy to jest okej?
Brzmi realistycznie.
Jak wypuszczę ten odcinek, jak on nabije 12 miliardów wyświetleń, to spokojnie na pierwszą ratę starczy. W ogóle nie widzę problemu. To jest mój biznesplan.
Okej.
Wiadomo, że jestem z takiego miejsca, więc biznesplan nie jest mi obcy.
I tym optymistycznym akcentem dziękujemy Wam bardzo za dziś.
Wspaniały plan. Do widzenia! Aha, subskrybujcie ten kanał, bo to jest jedyna nadzieja, bym zrealizował swoje marzenia, w których was nie ma. Pa, pa!